Część druga. Przebywanie w toksycznych relacjach może mieć również poważne skutki fizyczne. Chroniczny stres wynikający z takich relacji może prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak bóle głowy, problemy żołądkowe, zaburzenia snu, choroby serca. Toksyczne relacje mogą także utrudniać w znacznym stopniu nasz rozwój osobisty i zawodowy. Mogą ograniczać naszą zdolność do bycia pewnymi siebie i ambitnymi. Osoby w toksycznych relacjach mogą czuć się ograniczone w swoich działaniach i marzeniach, co prowadzi do stagnacji i braku postępu. Często toksyczne relacje prowadzą do izolacji od rodziny, a jeżeli jest to członek rodziny, to od jakiejś części pozostałych członków rodziny i przyjaciół. Osoba toksyczna może próbować kontrolować, z kim się spotykamy lub jak spędzamy czas. To może prowadzić do poczucia osamotnienia i braku wsparcia społecznego, które są kluczowe dla zdrowego życia. Toksyczne relacje charakteryzują się często brakiem zdrowej komunikacji. Konflikty, obraźliwe komentarze i brak empatii mogą prowadzić do nieporozumień i dalszego pogłębiania problemów. Zdrowa komunikacja jest podstawą każdej wartościowej relacji, a jej brak może prowadzić do dystansu i frustracji. Jak unikać toksycznych relacji? Mam dla Ciebie 5 propozycji. Pierwsze. Rozpoznaj znaki ostrzegawcze. Naucz się identyfikować toksyczne zachowania, takie jak manipulacja, kontrolowanie czy brak szacunku. Drugi. Ustal granice. Jasno określone swoje granice są bardzo ważne i nie pozwól, aby były one przekraczane. 3. Szukaj wsparcia. Otocz się przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą Cię wspierać i oferować obiektywne spojrzenie. 4. Dbaj o siebie. Skup się na swoim zdrowiu i samopoczuciu. Rozwijaj swoje pasje i zainteresowania. 5. Rozważ profesjonalną pomoc. Jeżeli czujesz, że sytuacja Cię przerasta, nie wahaj się szukać pomocy u terapeuty lub doradcy. Unikanie toksycznych relacji jest bardzo ważne dla naszego dobrostanu psychicznego, emocjonalnego i fizycznego. Rozpoznawanie i eliminowanie negatywnych wpływów W naszym życiu pozwala na rozwój i budowanie zdrowych, satysfakcjonujących relacji, które nas wzbogacają i wspierają. Pamiętaj, że zasługujesz na relacje pełne szacunku, zrozumienia i miłości. Powiedzieliśmy sobie, że rodzina i przyjaciele ma znaczenie. Co jeszcze z naszego otoczenia ma znaczenie? Społeczność i kultura. Społeczność, w której żyjemy, oraz kultura, w której jesteśmy zanurzeni, kształtują nasze wartości, przekonania i postawy. Nasze otoczenie kulturowe wpływa na to, jak postrzegamy siebie i innych, a także na nasze cele życiowe. Współczesne badania pokazują, że różnorodność kulturowa w otoczeniu jest kluczowa dla rozwoju empatii i zrozumienia. O co chodzi z tą różnorodnością kulturową i co to oznacza dokładnie? Różnorodność kulturowa odnosi się do istnienia wielu różnych kultur w jednym otoczeniu. Każda z tych kultur wnosi unikalne perspektywy, tradycje i wartości, co może znacząco wpływać na sposób, w jaki ludzie postrzegają siebie nawzajem i świat wokół nich. Zrozumienie tej różnorodności jest istotne właśnie dla budowania empatii i zrozumienia w ogóle. Empatia to umiejętność zrozumienia i odczuwania emocji innych ludzi. Jest to niezbędna cecha dla rozwijania relacji międzyludzkich i budowania zaufania. W otoczeniu zróżnicowanym kulturowo empatia umożliwia jednostkom lepsze zrozumienie i akceptację różnic, co prowadzi do bardziej harmonijnego współżycia. Jak różnorodność kulturowa rozwija empatię? Głównie poprzez kontakt z różnymi perspektywami. Spotykanie z osobami o różnych doświadczeniach życiowych i wartościach może poszerzyć nasze horyzonty i nauczyć nas patrzenia na świat z różnych punktów widzenia. Współpraca i komunikacja z ludźmi o różnych kulturach zachęca do otwartości i adaptacji, co także sprzyja rozwijaniu empatii. Bezpośredni kontakt z różnorodnością kulturową pomaga obalać stereotypy i uprzedzenia, co jest istotne dla empatycznego zrozumienia. Co za tym idzie, zrozumienie różnorodności kultur prowadzi do większej świadomości społecznej i emocjonalnej. Umożliwia identyfikację wspólnych wartości, celów, co jest niezbędne do skutecznej współpracy w zglobalizowanym świecie.
Wobec czego ujawnia się kilka korzyści wynikających ze zrozumienia wcześniej omawianych różnic kulturowych. Otóż są to lepsza komunikacja, która ze względu na swoją efektywność pozwala na lepsze dostosowanie się do różnorodnych stylów komunikacyjnych. Wzmocnienie relacji. Zrozumienie kulturowe pozwala na budowanie silniejszych i bardziej zróżnicowanych relacji międzyludzkich oraz tworzenie integracyjnych społeczności, czyli bardziej akceptujących społeczności. Podsumowując ten wątek, można powiedzieć, że różnorodność kulturowa w otoczeniu jest nie tylko źródłem bogactwa i inspiracji, ale także zasadniczym czynnikiem w rozwoju empatii i zrozumienia. Poprzez kontakt z różnymi perspektywami ludzie uczą się akceptować różnice i budować mosty międzykulturowe, a co jest właśnie niezbędne dla pokojowego współistnienia w coraz bardziej zglobalizowanym świecie. Przejdźmy teraz do naszego otoczenia zawodowego, a dokładnie miejsca pracy, ponieważ jest ono kolejnym ważnym elementem naszego otoczenia. Przyjazne i wspierające środowisko pracy może zwiększyć produktywność i satysfakcję z wykonywanych obowiązków. Czynniki takie jak ergonomia, dostęp do naturalnego światła czy relacje ze współpracownikami odgrywają bazową rolę w naszym codziennym doświadczeniu zawodowym. Kultura organizacyjna, czyli system wartości i norm promujących w firmie, wpływa na nasze podejście do pracy. Firmy czy placówki publiczne promujące innowacyjność, współpracę i równowagę między życiem zawodowym a prywatnym często osiągają lepsze wyniki i cieszą się większym zaangażowaniem pracowników. Jeżeli już mowa o środowisku zawodowym, to chciałabym, abyśmy przyjrzeli się nieco wpływowi relacji ze współpracownikami na doświadczenie zawodowe, ponieważ ma to dominujące znaczenie. Dzieje się tak, gdyż relacje te mogą wpływać na naszą produktywność, satysfakcję z pracy oraz ogólne samopoczucie. Biorąc pod uwagę wzrost produktywności, dobre relacje w pracy mogą znacząco zwiększyć naszą efektywność. Kiedy czujemy się komfortowo w zespole, jesteśmy bardziej skłonni do dzielenia się pomysłami i wspólnego rozwiązywania problemów. Zaufanie i otwarta komunikacja ułatwiają współpracę, co prowadzi do bardziej efektywnego działania całego zespołu. Relacje z kolegami wpływają również na naszą satysfakcję zawodową. Praca w przyjaznym środowisku sprzyja poczuciu przynależności i wartości, co przekłada się na większą motywację i chęć do angażowania się w obowiązki. Z kolei negatywne relacje mogą prowadzić do frustracji i wypalenia zawodowego.
Warto wspomnieć, że interakcje z różnorodnymi osobowościami w miejscu pracy mogą stanowić cenne źródło nauki i inspiracji. Współpraca z doświadczonymi kolegami daje możliwość zdobywania nowych umiejętności oraz wymiany wiedzy. Uczymy się także, jak radzić sobie z konfliktami i różnicami, co jest istotne zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Dobre relacje w pracy mogą pozytywnie wpływać na nasze zdrowie psychiczne. Wsparcie emocjonalne ze strony współpracowników pomaga w radzeniu sobie ze stresem i presją zawodową. Posiadanie w pracy osób, na które można liczyć, zmniejsza poczucie izolacji i zwiększa poczucie bezpieczeństwa. Współpraca z innymi w większości branż, umiejętność pracy w zespole jest często fundamentalnym czynnikiem sukcesu zawodowego. Dzięki dobrym relacjom możemy lepiej rozumieć potrzeby i perspektywy innych, co ułatwia realizację wspólnych celów. Aby cieszyć się korzyściami płynącymi z dobrych relacji zawodowych, warto inwestować w ich rozwój. Na przykład utrzymywać otwartą komunikację, okazywać szacunek i zrozumienie, regularnie odbywać spotkania zespołowe oraz integracyjne, rozwiązywać konflikty w sposób konstruktywny, czyli argumentacją korzystną dla wszystkich. Można zatem powiedzieć, że relacje ze współpracownikami mają ogromny wpływ na nasze codzienne doświadczenie zawodowe. Inwestowanie w ich budowanie i utrzymanie przynosi liczne korzyści zarówno dla jednostki, jak i dla całego zespołu. Teraz zapewne już wiesz, czy Twoje otoczenie to klątwa czy siła. Jeżeli siła, to gratuluję Tobie bardzo dużej świadomości, dobrych wyborów oraz pięknych możliwości rozwoju. Natomiast jeżeli okazuje się, że bliżej Twoim relacjom z otoczenia do klątwy, to nic straconego, bo już dziś możesz zacząć pracować nad tym tematem i wcielać w swoje życie dobre i budujące zmiany. Wybór odpowiedniego otoczenia jest priorytetowy dla naszego rozwoju osobistego, zawodowego i emocjonalnego. Otoczenie, które nas wspiera, może pomóc w osiąganiu celów, zwiększeniu motywacji i, co najważniejsze, poprawie jakości życia. Podam Tobie kilka wskazówek, które pomogą Ci dokonać właściwego wyboru. Koniec części drugiej. Ciąg dalszy w części trzeciej.